Cześć, jeśli podoba Ci się to, co robię, zostaw lajka, subskryba, rozważ proszę dołączenie do patronów na patronite.pl ralindel, bo tylko dzięki takiej pomocy możemy działać. A teraz zaczynamy program i będziemy Ci skutkiem bardzo wdzięczni za klikanko. Za klikanko. Czy lubicie jeść penisy? Albo waginy? Czy lubicie? Czy jesteście entuzjastami, entuzjastkami i osobami entuzjastycznie nastawionymi do jedzenia penisów albo wagin? A że tak z gryzieniem i połykaniem? No ja mam wrażenie, że gryzienie i połykanie to część jedzenia. Oczywiście, że chodzi o super śmieszne wypieki. Te wypieki są oczywiście tak śmieszne, że nie wiem, czy wolno je pokazywać. Czy tosa nie dostanę za śmieszne wypieki. Ale teraz ta piekarnia Dickery się otworzyła w Katowicach i znowu zrobiło się wielkie halo wokół tego, nie? Powiem wam tak. Wiecie, jakie mam odczucie w stosunku do takiego zajebistego przedsiębiorstwa, jak piekarnia robiąca gofry w kształcie wagin i penisów? Że jeżeli, kurwa, osoba za ladą nie ma takiego wujowego wąsa, to nie warto u nich nic kupować, nie? W sensie albo wujowy wąs, albo śmierć. Bo to jest jakiś, kurwa, radykalny bezbeczyzm, który ubierany jest w <coughs> ramy. Takie śmieszne. Tymczasem naprawdę gofer cię śmieszy? Śmieszy cię gofer w kształcie siusiaka, tak? Kurwa, widzę, że masz bogate życie wewnętrzne, jeżeli szczytem humoru dla ciebie jest gofer w kształcie siusia. Śmieszne. Śmiejmy się, wszyscy się śmiejmy teraz, nie? W takiej zasadzie, kurwa mać! Ludzie! Czy wy słyszeliście o poczuciu humoru, nie? Tu jak ktoś chce zobaczyć, nie będę wrzucał tego na ekran, bo naprawdę nie wiem, czy za takie debilizmy tosa nie dostanę, nie? Rudy.
Sisia gofer w białej czekoladzie. No to toż to peak comedy, no. Stary, każdemu wedle potrzeb, każdemu wedle upodobań, a słyszałeś o zgodzie? A słyszałeś o zgodzie? Bo ja w dupie mam, szczerze mówiąc, jakiego kształtu ty jesz gofry, nie? Ale z drugiej strony, jak chodzisz z kutaso gofrem na ulicy, to nie masz gwarancji, że wszystkie osoby... Też inaczej, nie masz gwarancji, że ktokolwiek, kto ogląda cię wpierdalającego kutaso gofra na ulicy, wyraził jakąkolwiek zgodę na to, żeby to oglądać, nie? W sensie, tak jak są te idiotyczne często dyskusje na temat Kink and Pride i tego, że istnieje jednak ta granica, którą można przekroczyć jakby swobody powszechnej, za którą jednak mimo wszystko trochę wciskasz swoje niekoniecznie fajne rzeczy ludziom w twarz, tak siusiako gofer odhacza tą kwestię, nie? W sensie to jest to samo, co to jest takie mówienie, ty musisz czuć się komfortowo z rzeczą, która jest totalnie seksualna. O, to jakby nie oszukujmy się, siusiako gofer jest cringe'ową, ale jest częścią takiej bardzo chorej seksualizacji, jaką mamy w społeczeństwie, nie? I jakby mówię, zapakuj se, kurwa, tego gofra do domu i wpierdol 7, nie? Jakby jeżeli chcesz mieć authentic dick gargling experience, to ja nie mam nic przeciwko, nie? Tylko mam przeciwko, jak zaczynasz się biegać po ulicy i się chwalić, że wpierdalasz siusiako gofra, nie? To rozumiemy różnicę? Rozumiemy różnicę zgody? Tego, że jakby to, że ty robisz coś <laughs> śmiesznego, co ty akceptujesz, niekoniecznie oznacza, że każda osoba, na którą się natkniesz, musi też to akceptować. I jeżeli testujesz granice, to musisz się liczyć z tym, że w pewnym momencie ktoś ci powie, że przegiąłeś z tym, czy przegięłaś z tym testowaniem granic. To jest coś, o czym myślę, warto jednak pamiętać, nie?
Chodzi tylko o skandal o to, żeby się gadało o tym. Tak, ale wiecie, ale jakby teraz część osób mi tutaj na czacie mówi, o, ale przecież jak komuś się nie podoba, to może nie jeść, tak? Spoko, tylko jakiś czas temu była bardzo podobna sytuacja, że to zresztą chyba w ogóle Babis nagłośniła, co jest trochę zabawne, bo Babis jest królową oburzu. Ale była taka akcja, że ja mówiłem zresztą o tym, bo strasznie nie lubię człowieka, który za tą akcją stał. Była taka akcja pod tytułem Kocham RPG. Rabować, palić, gwałcić. I ktoś wrzucił zdjęcie z warszawskich targów książki, gdzie właśnie sprzedawano koszulki z I serduszko RPG, rabować, palić, gwałcić, nie? I była afera o to, że to może nie jest kurwa najlepszy jakby sposób żarcikowania, że może to nie są takie żarty, które powinniśmy wciskać do mainstreamu. I tu znowu zawracamy do tak naprawdę tego samego? Bo wiecie, to jest taka śmieszna rzecz, nie? Tak hu, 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 zabawna rzecz. Te same teraz krzyżowce, które płaczą o siusiako gofry, oni bardzo często robią, oni bardzo często jednocześnie kupują te wszystkie takie kurwa obleśnie chujowe t-shirty, kurwa cycki do ściskania, inne gówna, których produkuje się masę. Ale wiecie, t-shirty pod tytułem kurwa coś tam FBI, jak to było? Inspektor biustów, tak? To do tego się ten rozszerza ten skrót. I dlatego jak widzę oburzających się, kurwa, dobrych katolików o to, no mam takie, mam nadzieję, że kurwa nie znajdę u ciebie żadnego takiego gadżetu. Ale jest też druga strona całej tej rozmowy o seksualizacji i o problemach z nią związanych. I ta druga strona jest taka, że wiecie, my tu wpierdalamy kutaso gofry, <laughs> ale jak zobaczymy dwie dziewczyny, które się całują, to mamy spory odsetek społeczeństwa, który chce im spuścić w pierdol, nie? Więc cała ta rozmowa o seksualizacji jest bardzo, bardzo w niefajnym miejscu, nie?
I myślę, że warto to brać pod uwagę, kiedy w ogóle słucha się tej dyskusji, że my żyjemy w kulturze, która jest w idiotyczny sposób przeseksualizowana, właśnie w takich najgorszych miejscach, ale jednocześnie <coughs> jest to kultura, która dalej dyskryminuje. Więc może jednak nie jest takie głupie dopierdolić się do kutasa gofra i próbować zmienić tą kulturę tak szerzej? Dla nich dwie dziewczyny to spoko, ale dla dwóch facetów to obrzydlistwo. Sam Ryan też tak myślałem, ale potem jakby obudziłem się któregoś dnia i dowiedziałem się, że kurwa dziewczyny są... Że dziewczyny potrafią dostać tęgi opierdol za to, że mają tęczowe włosy i być zwyzywane za to, że mają te tęczowe włosy, więc ja nie jestem pewien, gdzie ta linia przebiega, wiesz? W sensie jakby poziom agresji, którego można doświadczyć, jest tak niesamowicie wysoki, że nawet jeżeli pośmiejemy się z typów, którzy się ślinią <laughs> lesbijki, no to dalej smutna rzeczywistość jest taka, że te <laughs> lesbijki też mogą prowadzić do krzywdy, nie? Pora przestać uważać ciało za obrzydliwe, a genitalia za coś grzesznego, ale gofry w kształcie wuja nie normalizują ciała. Gofry w kształcie wuja są dalej są dalej tym samym wujowym humorem. Poza tym, tak jak powiedziałem, może niekoniecznie chcemy, żeby wszyscy jakby dookoła musieli oglądać, jak co druga osoba wpierdalającego takiego gofra w kształcie wuja albo waginy udaje, że przy okazji robi oral. Bo wiecie, jakby to właśnie trochę o to chodzi, nie? Że są dobre sposoby normalizowania rzeczy i są chujowe! I zdecydowanie jakieś goferki należą do tej drugiej kategorii, nie?
Raz w życiu byłem na saunie i to fajnie normalizowało ciało, zarówno moje, jak i innych ludzi, ale tam pewnie można na creepów trafić. Niestety można, ale jakby wraz z normalizacją przestrzeń dla takich creepów też się kurczy, nie? Więc jest to pewna myśl. Maciaty, no ale wiesz, ale ze zgłaszaniem jakby osób, które są creepami, dalej jest ten problem, że najpierw musisz doświadczyć ich creepstwa, nie? Dalej najpierw musisz przejść przez tą sytuację, w którym ta osoba jest creepem wobec ciebie, zanim ona dostanie bana, nie? I samo to doświadczenie jest dość chujowe. Dwie nieskończoności Karolina Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, WZK i Janek. Osoby dające pizzę: Adam Pływowski, Zakumiak, Ranafek, Krzysztof Karliński. Dawczynie kawy z ciastkiem: Michał Piotrowski, Karol Kuter, Hypatia, Szabrowny Kucyk, Chrysku, Bechanord, Horsigon Wild, Konrad Warych, Łukasz Puchalski, Dawid Gawrzyniowski, Smoki Dora. Dawczynie kawy: Michał Szadziewski, Kropster, Borsuk Cukrowy, George Soros, Azjurabin, Barnaba, Jasiu 2, Heinrich, Samrion, Adam, Klusek, Maciej oraz XLS. I wreszcie dawcy herbaty: Arkadiusz Gumiński, Grub Mefisto, Pączek The Boss, Lakardar, Paweł Pawlik, Antybrister, Inżynier Pilny, Empathy Master 3000, Splend Wlubel, Hubert Mazur, Cika Kaczka, Maciej Dziliński, Sylwester Uba, Adrian Gami oraz Daru. Uwielbiam was, jesteście super, dobrze was mieć. Zobaczmy się jutro i zobaczmy się na Patreonie PL Ralindel, ha, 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 reklama na koniec.